Zespołu w takim stroju biało-zielonych oglądać będziemy na P G Arenie. Lechia Gdańsk, komplet strojów pierwszego zespołu za tydzień na P G Arenie. W takim oto stroju wystąpią piłkarze najlepszej jedenastki na Pomorzu. Ale jak Państwo wiecie, mecze w Ekstraklasie, w T-Mobile Ekstraklasie to nie tylko Gdańsk. Na wyjazdach biało-zielonych oglądać będziemy w takich oto strojach. A skoro mówimy o meczach wyjazdowych, pierwszy mecz wyjazdowy biało-zielonych dwudziestego siódmego sierpnia o osiemnastej trzydzieści w poniedziałek w Szczecinie. Możecie Państwo już zapisywać się, możecie Państwo rezerwować bilety na ten mecz. Pogoń Szczecin, Lechia Gdańsk. Zapisy prowadzone są w sklepie Stowarzyszenia Lwy Północy, które znajduje się w doskonale Państwu znanym Centrum Handlowym Wielki Młyn, tu nieopodal przy ulicy Wielkie Młyny szesnaście. Na początku, chociażby w dniu dzisiejszym, koszt takiego wyjazdu to jedynie siedemdziesiąt złotych, a od siedemnastego sierpnia za dziewięćdziesiąt złotych wybierzecie się Państwo do Szczecina z biało-zielonymi. Z biało-zielonymi pojechał już trzeci komplet strojów, tak zwany komplet rezerwowy. W ostatnią sobotę Lechia Gdańsk grała w Łęcznej, gdzie pokonała Bogdankę Łęczna w ramach Pucharu Polski dwa do jednego, a biało-zieloni prezentowali się w takich oto strojach. E, tak jak chodzę trzydzieści lat na mecze Lechii, wiele rzeczy nie jest w stanie mnie zaskoczyć, ale dziś mnie Państwo absolutnie zaskoczyliście. Brak braw dla naszych modelek to jest absolutnie coś, co nie przystoi w tym dniu. Gorące brawa, drodzy Państwo!
E, dziękujemy już bardzo. A